Jeden z największych lęków, lęk przed sukcesem. Świadomie chcemy osiągnąć sukces, ale podświadomość będzie nas trzymała w tej strefie komfortu, tego, co jest znane. Kiedy zapytam się w takim razie, co uważasz, czego się boisz, kiedy odniesiesz sukces? Bardzo często na przykład odpowiadają, że przestanę mieć czas dla siebie, albo kiedy odnoszę sukces, będę miała pieniądze, a kiedy mam pieniądze, ludzie może będą uważali, że jestem jaka?
Tutaj każdy może sobie wstawić, bo jeszcze tych przekonań akurat dotyczących w szczególności kobiet sukcesu to mam w Polsce dziesiątki.
Dokładnie. Powiedzmy sobie na pytanie, czego się boję, albo co uważam, że osoby, które odnoszą sukces, jakie one są. Bo wtedy my to przekładamy na siebie, na poziomie podświadomym. I zaczynamy robić tak zwany autosabotaż, czyli wszystko to, co po prostu będzie stało nam na przeszkodzie, aby osiągnąć nasz sukces.